Partnerem podsumowania trzeciego tygodnia Ligi Wrocbal jest Ustronianka. W lidze W L S w obu klasach rozgrywkowych pełne spektrum wyników. Zaczynamy od niższej ligi, a skończymy, i tu bez niespodzianek, na wyższej. Podsumowanie oparte będzie o obrazki z trzech spotkań, odpowiednio Elite Ecoelo z trzy M, F C H S z Mokambolą i Bzowej z Z K S-em. Z pozostałych wyników Kasztaniaki ograły Medserv i chyba dobrze zrobiły im przenosiny z ligi W L B, bo są liderem po pierwszych spotkaniach. Kea przyjęła darmowe punkty od Clue, które już na starcie sezonu znalazło się na skraju wykluczenia z rozgrywek. Eneris ograł pewnie Obi Bielany, które wciąż czeka na premierowe punkty. W wymienionych na początku spotkaniach Elite Ecoelo pokazało, że będzie liczyło się w walce o medale. Najwyższą wygraną w minionym tygodniu na drugoligowym froncie odniósł F C H S, który nie zgodził się na przełożenie meczu z Mokambolą i wygrał dziewięć do jednego. Najwięcej emocji było w starciu, które obie ekipy określały jako derby. Z K S Kuźniki ograł pewnie A K S Bzowa cztery do jednego.
Sam jestem w szoku. Generalnie uważam, że Bzowa jest taką bardzo fizyczną drużyną. My nie mamy takich warunków jak oni. No ale poradziliśmy sobie w miarę spoko. E, mieliśmy trochę tych sytuacji, oni też trochę mieli. Fajny meczyk, fajna pogoda. Jutro będzie chłodniej, dzisiaj jest dwudziesta pierwsza trzydzieści, w zasadzie już dwudziesta druga trzydzieści. Jest cieplutko, nie ma komarów, fajnie było sobie pograć przed świętami. Fajnie było wygrać drugi mecz z rzędu. W zasadzie już mamy siedem punktów, także nie spadniemy, a nie spadniemy, bo nie można spaść niżej.
Ale e, chęć na awans jest?
Nie ch**a. Generalnie fajnie się gra na tym poziomie. E, tu jest odpowiednia atmosfera. E, nie przegrywamy za dużo, coś tam wygramy, nawet strzelamy bramki, także myślę, że ta liga jest odpowiednia, nie ma co jakoś świrować o awans, fajnie byłoby się utrzymać gdzieś w środku tabeli, myślę.
W pierwszej lidze zacznę od sprostowania. Tydzień temu powiedziałem, że Voltika przegrała z A W L dwa, ale trochę mija się to z prawdą, bo wciąż mają komplet punktów. To przejęzyczenie na pewno wynikało z faktu, że Kuźniki ograły moje Ja cierpię dole F C. Tym razem biało-czarni rozprawili się z Fulanito i razem z Sancho, które rozbiło Aztek, i Blitzem, który pokonał pewnie Aztech, są drużyną bez straty choćby punktu. Obrazki z meczu Kuźnik z Fulanito mogliście właśnie oglądać. Wspomniane A W L dwa rozbiło Rycerzyni, którzy nie jako jedyna drużyna z ligi wyraźnie miała problem z ruchliwością i zmiennością pozycji wojskowych. Capgemini zdobyło pierwszy punkt w sezonie, podobnie jak Velicante, a że uczynili to w bezpośrednim starciu, więc obie ekipy nie mogą być zadowolone, bo zapewne liczyły na komplet punktów.
Pokaz walki, determinacji i wielkiej intensywności dały Nokia z Leroyem. Oglądając ich spotkanie można było odnieść wrażenie, że walczą o mistrzostwo, pokaźny puchar, a co najmniej o złote kalesony. Obie ekipy chciały zawalczyć o pełną pulę i ta sztuka udała się w końcówce Leroyowi. Gratulacje dla obu drużyn, bo to chyba jeden z najciekawszych dla oka meczów młodego jeszcze sezonu wiosna dwa tysiące dwudziestego drugiego. Przypominam, że partnerem podsumowania tygodnia jest Ustronianka, od dwóch sezonów oficjalna woda w Wrocławiu. Jest ona dostępna w kilku wariantach smakowych, różnego rozmiaru butelek, ale i w usłudze galonowej z systemem urządzeń dozujących wodę.